Śledcza do zbadania rosyjskich wpływów w Polsce. Pomysł PiS już znany, ale do Sejmu wraca jak błyskawica. Jutro najpewniej głosowanie i najpewniej komisja powstanie. Warto wiedzieć, co będzie mogła, a będzie mogła dużo. Zakazać pełnienia funkcji publicznych na dziesięć lat też. Po co dokładnie ta komisja przed wyborami? O tym Katarzyna Kolenda-Zaleska.
O pomyśle PiS powołania Państwowej Komisji do zbadania wpływów rosyjskich w Polsce było cicho od listopada. Projekt nagle wrócił i ma być błyskawicznie uchwalony.
PiS sobie nie radzi. Zawsze, kiedy sobie nie radzą w polityce, kiedy się okaże, że nie byli w stanie przetransportować zboża przez terytorium Polski, to zaczynają się wymysły różnych komisji. No Putin się cieszy.
Zbliżają się wybory i trzeba fajerwerków, trzeba parę, parę pokazowych procesów.
To nie będzie sejmowa komisja. Jej przewodniczącego powoła premier Morawiecki i według zamysłu PiS ma zbadać każdą działalność publiczną i biznesową, która mogłaby służyć rosyjskim interesom.
Różne umowy, tak zwane biznesowe umowy, pisane były krwawym atramentem.
Biuro Legislacyjne Sejmu ostrzegało posłów PiS.
Ten projekt może budzić pewne wątpliwości konstytucyjne.
Przekonywano, że przepisy skonstruowano bez precyzji i dbałości o dobrą legislację.
Komisja uzyskałaby prawo do prowadzenia postępowania w stosunku do każdej osoby, która miałaby kontakt z osobami będącymi przedstawicielami władz Federacji Rosyjskiej lub osób z, osób z nimi powiązanych.
Komisja, przed czym ostrzega też prokurator Ewa Wrzosek, ma mieć nieograniczony dostęp do wszystkich śledztw, umów, tajemnic przedsiębiorstw, telefonów i maili. Ale PiS twardo obstaje przy komisji, bo chce udowodnić, że rząd P O P S L był uległy wobec Rosji i działał na jej korzyść.
Ta komisja pokaże, że tak odpowiedzialnych ludzi Polacy nie powinni wybrać z bardzo prostego względu. Ze względu na swoje bezpieczeństwo.
Celem Prawa i Sprawiedliwości jest to, żeby na ławie tak zwanych oskarżonych siadł Donald Tusk, Waldemar Pawlak, no i zaczęło się grillowanie.
Będzie można skazać na zabronienie jakby pełnienia służby publicznej osoby, które nie popełniły żadnego przestępstwa.
Komisja będzie bowiem mogła wprowadzić zakaz pełnienia funkcji publicznych na dziesięć lat. Dla opozycji to czytelny sygnał.
Zablokować start przedstawicielom opozycji potencjalnie, pokazowe procesy, w świetle reflektorów robić sądy kapturowe.
Głównym celem jest Donald Tusk. Tu opozycja jest zgodna, ale dodaje, że każdy będzie mógł być oskarżony, a komisja, kierując się wyłącznie politycznym interesem, wyda na niego wyrok, bo będzie konkurentem dla kandydata PiS.
Chce zbudować sobie Wunderwaffe, cudowną broń, która ma rozstrzygnąć na wybory.
Władza odpowiada, że trzeba się bronić przed rosyjską dezinformacją i wpływami politycznymi.
Jeżeli opozycja ma czyste sumienie, nie ma się czego obawiać.
Jeśli komisja powstanie, to najwcześniej za półtora miesiąca, czyli w czerwcu. Zacznie od rządów Tuska i już siedemnastego września, tuż przed wyborami, ma przedstawić wstępny raport. Ośmioma latami rządów PiS może nie zdążyć się zająć.
Ja tylko pamiętam spotkanie drużyny Putina z panią Le Pen, z panem Salvinim tutaj w Warszawie, kiedy pani Le Pen alejami ujazdowskimi na syrenach jechała do kancelarii premiera. To jest tak naprawdę wpływ rosyjski.
Panie prezydencie, czy podpisze pan ustawę o powołaniu komisji weryfikacyjnej?
Losy komisji zależą od prezydenta Andrzeja Dudy. Może ustawę o jej powołaniu Zawetować, skierować do Trybunału albo podpisać. Katarzyna Kolenda-Zaleska, Fakt.